Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Skibidi Toilet Tower Defense zagramy sobie Fall Paradise z Wilkiem. Dzisiaj robimy challenge tylko, em, tylko jednostki, które się spawnują. E, uznajemy, że farma też się spawnuje na zasadzie takiej, że no daje kasę, tak? Czyli spawnuje nam kasę, więc uznajemy, że też spawnuje. Poza tym ja mam jeszcze helikopter, który się spawnuje, no i zapory mam też. Oj, i coś przeszło przez zapory, ale dobra, nieważne, nieważne. Te jednostki mogą przejść na spokojnie, chociaż mógłbym helikopter na końcu postawić. I jeszcze się wybronimy. Mam tutaj nadzieję, że zaraz będzie skip. Zasady są takie. Autoskip cały czas mamy włączony. No dobra, jest, będzie strzelał, będzie strzelał, więc powinien się tutaj wybronić. Autoskip, tak jak wspomniałem, będzie cały czas włączony. To jest taka jedna zasada, którą żeśmy uzgodnili. Do tego możemy postawić pięć farm, jak najbardziej, ale maksymalnie trzeci level. No i tak jak wspomniałem na początku, tylko jednostki, które się spawnują. Więc tutaj zapora jak najbardziej się spawnuje, bo to jest ta jednostka i ona spawnuje zaporę, więc jak najbardziej odpowiada e, tym tym, co tutaj chcemy zrobić. Więc, oj, mogłem tutaj upgrade'ować. A, dobra, dostał, e, postawił drugą jednostkę. Dobra, dobra, dobra. Wilk, znaczy się postawił drugą jednostkę, więc się wybronimy, ale ja tu chyba upgrade'uję moją jeszcze raz. O, właśnie, teraz, teraz będzie dobrze. Wilk zaczął od e, farm, więc troszkę lepszą ma opcję, bo już zaczął więcej kasy zarabiać. Także e, spoczko, spoczko, ale teraz em, zrobimy to tak, że ja tutaj nastawiam tych moich farm. O właśnie, oj, nie to, nie to, nie to, farma jeszcze, jeszcze farma. Dobra, mam pięć farm, gitarka. E, tutaj się troszkę wybronimy na początku, bez problemu, przynajmniej tak mi się wydaje. Zobaczcie właśnie, jak są dwie osoby, no to zobaczcie, jak to wygląda, jak one się tutaj stakują, te, te zapory, więc bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ja sobie tutaj pójdę może od razu w te farmy, żebym miał je na um, trzecim levelu, chociaż teraz może drugi wystarczy w zupełności. O, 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 zaraz przejdziemy do tego, co ma wilk, co wziął wilk. On ma chyba cztery jednostki, które się spawnują. No ja tyle nie miałem, więc wziąłem tylko to, co miałem. E, tutaj może jeszcze raz upgrade'uję. O, właśnie i super. Dobra. E, teraz tak, wilk. Wilk stawia, jak najbardziej stawia farmy, tak jak ja, stawia zapory, tak jak ja, tych T V, T V-manów i co on tutaj ma? Co to jest? Inżynier. Inżynier co on robi? Aha, on stawia kibelki. E, inżynier stawia kibelki, które na końcu są, mm, na końcu czym one są? Czołgami, czołgami są na końcu, więc no tak to wygląda. Kibelki, które stają się czołgami i tych inżynierów można postawić aż czterech, więc całkiem spoko, całkiem spoko. Ja będę miał jeszcze tylko helikoptery, także tylko dwa. Niestety, no niestety.
W tym momencie mam już wszystkie farmy na trzecim levelu, więc z... O, tutaj co, co, co robisz, wilk? Coś tu wilk przestawia, coś tu kombinuje. I powiem szczerze, nie wiem, jaką jednostkę ma jeszcze wilk. Heh, nawet nie sprawdziłem. <laughs> Haha, nie sprawdziłem, co on tam bierze. E, więc, dobra, no to co my tutaj już mamy? Mamy już farmy, jesteśmy na dwunastym wave'ie i całkiem ładnie idzie. Zaraz będzie jeszcze lepiej, jak wymaksuję e, sobie zaporę. Tutaj są jego jednostki. Co on tam jeszcze ma? Chyba też ma helikoptery. A, też ma helikoptery. Dobra, dobra, już wiem. To jest jego e, czwarta jednostka, więc e, mamy inżynierów, inżynier jeden, inżynier drugi, helikoptery i mamy jeszcze farmy pumpkinowe. Więc tak dzisiaj taki mamy zestaw na dzisiejszy odcinek. No i zastanawiamy się, czy damy radę tym zestawem przejść e, hard mode, ale na cały czas autoskipie. Także mam nadzieję, że to wyjdzie. Ja tutaj, dobra, wymaksuję jeszcze tą jednostkę i nie. Tak, nie, tak, nie, tak, nie. <laughs> Haha, dobra, jednak nie. Postawię najpierw helikoptery. Niech helikoptery już sobie tam lecą powolutku. Niech sobie już powolutku lecą. Postawię tutaj przed nim, o. Raz, dwa, trzy. Koło robimy. Dobrze, jest jeden helikopter i jest drugi, żebym się nie pomylił i nie postawił tutaj mojego T V Mana. To by było straszne, gdybym go tutaj postawił, bo w ogóle by damage'a nie było, albo by był dopiero na końcu. Dobrze, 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 idzie to całkiem spoko. Te jednostki już praktycznie są wymaksowane, nie? One chyba tylko jeszcze jeden levelek mają. Dobra, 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 to zaraz, zaraz to upgrade'ujemy na ostatni level i dopiero wtedy zajmiemy się zaporą. Zapora najwięcej kasy u mnie kosztuje. No i w sumie <laughs> haha, teraz troszkę mam, nie wiem, czy dylemat nazwać to dylematem? Nie, to nie jest dylemat. Po prostu taką sytuację mam, że hmm, ja już będę miał blisko końca, jeżeli chodzi o <laughs> upgrade'y, bo tutaj jeszcze sześć tysiaków, potem ostatnia zapora, no i to wszystko, więc <laughs> ja to bym pewnie dał radę chyba całą kasę zdobyć bez, bez farm. <laughs> Bez farm, no ale, ale taki odcineczek, więc robimy spokojnie z farmami. Może ja tutaj zaporę drugą już postawię gdzieś tutaj? Chwila, mm, tutaj ma zasięg na pewno. Weźmy tutaj, postawię tutaj tą zaporę. Mógłbym tutaj nastakować to jakoś, że jeszcze jedna zapora by była w tym samym miejscu, ale zostawmy tak jak jest. Zostawmy tak jak jest. Ok, ta zapora, ta zapora. Dobrze, więc teraz trzy tysiaki, tutaj sześć, tu, tu dziewięć, tu sześć i mam wszystko. Ja mam wszystko. Chwila, bo tutaj widzę, że o, inżynierzy się przenieśli. Zobaczmy, jak to wygląda. Ile oni w ogóle kosztują, bo tutaj widzę też już jest końcóweczka ci. No, tych inżynierów już lubię. Aha, dobra, ostatni level jest za cztery tysiaki, więc też ładnie, też ładnie, więc widzę, że u wilka to samo, też zaraz będziemy mieli. Oj, coś tu przechodzi.
Coś tu przechodzi, niedobrze, niedobrze, ale dobra, tutaj sobie damy radę, bo tutaj jednak helikoptery mają trochę damage'a. Mają trochę damage'a i te, te toalety też w końcu będą ładnie upgrade'owane. Chwila, powinny być już jakieś toalety. Czek, chwila, to... Eee, ja chyba was okłamałem. Ci inżynierzy chyba robią tych tytanów. Nie, no to są... Skąd ten tytan się... A, dobra, <laughs> mój błąd. E, mój błąd. Przecież tytan... Oj, oj, co tu się dzieje? O, o. Houston, mamy problem. Houston, mamy problem. Nie patrzymy w ogóle, co się dzieje i tak wszystko sobie przechodzi. Oj, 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 dobra, tutaj musimy upgrade'ować te ściany, bo bez nich to myślę, że będzie ciężko. Ja tutaj może spróbuję. Mhm. No, szybko, szybko, szybko. Troszkę kasy. Jeden skip, jeden skip i... Dajcie, dajcie. Jest. Mam kasę, dobra. On powinien je rozwalić wszystkie. Oj nie, nie rozwali wszystkich. Oj, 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 robi się niebezpiecznie i to bardzo, i to bardzo niebezpiecznie. <laughs> Oj, myślałem, że będzie łatwiej, a tutaj jest problemik. Problemik jest, dobra. Tutaj, no, mam nadzieję, że te jednostki tutaj to wykończą. <laughs> Mam nadzieję, że to wykończą, bo jak nie, to będzie masakra. <laughs> No, będzie masakra, ale czołgi już jadą. Tutaj jest coraz więcej jednostek nastakowanych. Dobra, w tym momencie sobie dają radę, ale tu są wakumy. Wakumy nadjeżdżają i wakumy będą robiły problemy. To jest jednak sto sześćdziesiąt sześć tysięcy. Oj, oj, oj. Dużo, bardzo dużo. Bardzo dużo, ale te czołgi... Oj, te, dużo, te czołgi mają dużo życia, chciałem powiedzieć, ale to nic nie daje. Te dużo życia to nic nie daje przy stu pięćdziesięciu pięciu tysiącach. Ajajaj, dobra, upgrade'uję ostatni raz moją, moją obronę, moją zaporę. No tutaj mamy problem troszkę, muszę przyznać. Mamy problem, bo... Oj, oj. <laughs> Haha, bo tutaj nie zdążymy nawet tutaj wybić troszkę tych jednostek, żebyśmy mogli iść dalej. Oj, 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 jest ciężko. Szanowni Państwo, jest ciężko. To może, może ja mam taki pomysł. Chwila, no nie, nie zdążę. Hmm, sobie pomyślałem, dobra, przecież mogę usunąć helikopter i go postawić z powrotem, ale hmm, to nic nie da. To nic nie da, bo zanim to się zespawnuje, o, zobaczmy, czy ten samolot odpadnie. Czy on odpadnie, czy my odpadniemy? Albo samolot, albo my. Okej, dobra, tutaj się udało. Troszkę to przepchaliśmy. Jeżeli te jednostki wszystkie się zrespawnują w tym samym czasie, No to tutaj troszkę to wybronimy. O, już widzę, dobra, tutaj jest max. Ta jednostka jeszcze i powoli tutaj się wybraniamy. Tutaj się wybraniamy, okej. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Oj, dużo jednostek przeszło. Oj, bardzo dużo jednostek przeszło. Jak ty, mutant, chcesz to przejść? Stój, stój, bo strzelam. Następny mutant, to pójdzie dosyć szybko, to też, no zobaczymy. Oj, tutaj też powinno być spoko. Dobra, powinniśmy się wybronić. Jak tutaj się wybronimy, to tutaj prawdopodobnie też. <laughs> Prawdopodobnie też, zobaczmy. Oj, ciężko, ciężko się robi. <laughs> trzydziesty pierwszy wave. Dopiero trzydziesty pierwszy wave. Oj, te jednostki tutaj przechodzą wszystkie. Oj, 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 dobra, troszkę żeśmy się wybronili. Dobrze, tutaj jeszcze jedna wieżyczka powinna być wymaksowana, ale wilk tam z tyłu chodzi. Okej, już jest, już mamy maksa. Tutaj mamy cztery wieżyczki. Oj, i padamy, oj, i padamy. A, ratunku! <laughs> Ratunku, ratujcie nas! Dobra, tutaj stuny dostajemy. Oj, szkoda, że lekarza nie możemy użyć. Lekarz by tutaj pomógł, bo teraz jak one dostają stuny, to one nie postawią z powrotem tych e, zapór. A jest dwadzieścia sekund, musimy poczekać, aż się pojawi nowa zapora. Więc troszkę problematycznie. Dobra, troszkę tutaj jednostek przeszło. Te są, te mają dużo życia. One mają strasznie dużo życia i ciężko to wybronić. Oj, bardzo ciężko to wybronić. Dobra, coś... O, widzicie? Jak są wszystkie zapory, no to spoko, to ten damage idzie, ale jak te zapory padają, no to robi się nieciekawie. Robi się nieciekawie. Ja tutaj może zmienię na najsilniejszą jednostkę, jednak te najsilniejsze, jak je tutaj troszkę rozwalimy, no to one już dalej nie będą takim problemem, bo te jednostki wszystkie je tam dobiją na spokojnie. Oj, tutaj obyś nie dostał stuna, super. Mamy wszystkie cztery chyba teraz stoją. Czy ta jeszcze musi się zrespić? Nie wiem. Nie, nie widać, nie widać. Um, chyba jest dobrze. Chyba jest dobrze i już nie jest dobrze. <laughs> I już nie jest dobrze. Było dobrze przez dosłownie chwileczkę. Dobra. Oj, ledwo się pojawiła, już padła. No tutaj by się przydała na chwilę przerwa. Ale tutaj jednostki się respią. No, no, mamy tutaj więcej ich teraz. Oj, boss toilet, troszkę życia mają, po sto tysięcy. Oj, będzie ciężko. Będzie ciężko. Cóż tu się dzieje? Cóż tu się dzieje? Wow, wow, wow. Dobra, tutaj, wow, tutaj jeszcze więcej tego. O, dobra, tutaj była chwila przerwy. Teraz, żeby te jednostki się jeszcze zdążyły zrespić, tu jest jedna, jeszcze chyba jedna, czy nie? Tutaj chyba ta jednostka się musi zrespić. Jak ona się zrespi, damage będzie dużo większy, więc powinno to padać troszkę, ale czy na pewno, czy to się uda? Oj, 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 zobaczcie, dobra, te padły bardzo ładnie.
Okej, coś tutaj się wyklarowało troszkę. Jest coraz lepiej. Dobra, samolot w nas wleciał, to już nie jest fajne. <laughs> To już nie jest fajne i znowu padamy, tak jest, znowu padamy. No jest strasznie, powiem wam szczerze, jest strasznie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. <laughs> Tutaj co się dzieje? Oj, jest mnóstwo. Znaczy, tutaj nie jest źle, bo ta droga, to wiecie, tutaj będą szły jednostki, a na tej drodze będą biły. Także jest dużo tutaj jeszcze pola, żeby obić te jednostki i mam nadzieję, że będzie dobrze. No, ale zobaczcie, ile tego teraz przechodzi. Ile tego przechodzi, a tam wcale nie jest lepiej. Wcale nie jest lepiej. O, o, o. No problem jest taki, że idziemy we dwóch, więc one mają ogromną ilość życia, nie? Bardzo trudno to zbić. Oj, oj, straszne. Straszne, czterdziesty drugi wave, zobaczcie, jak to wygląda. Będzie ciężko się wybronić. Oj, będzie ciężko. <laughs> Zobaczmy, jak te wózki tutaj padają. Ile ty masz życia w ogóle? Wózek pięćdziesiąt. No to pięć takich wózków, żeby załatwić Giant Glasses. Oj, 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 oj. Dobra. Damage'a to one też za dużo nie mają, te moje helikoptery. I nie tylko moje, od wilka też. Od wilka też. Dobra, są coraz dalej, są coraz... Wow, co tu się zrobiło? O, o, to boli. Jak na to patrzę, to to boli. Dobra, jest pierwsza wieżyczka. <laughs> Zrespiła się, ale to wszystko przeszło. To jest chyba cały wave, co tutaj widzimy. Straszne, straszne. I teraz ten samolot od razu wleci i rozwali nam e, te wieżyczki. No właśnie. Jeden, drugi, dobra. Wieżyczki obie tutaj są, więc jest damage. Spoczko. Dobra, chwilę się utrzymamy, ale tutaj już widzę koniec. Już widzę koniec. Aj, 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 aj. Te jednostki nawet nie zdążyły się nastakować, żeby, żeby tu nas bronić. O, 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 o. <laughs> Oj, źle to wygląda, źle to wygląda. czterdziesty szósty wave, ale autoskip nie możemy wyłączyć. Dobra, wybronione, <laughs> wybronione, ale to już dużo czasu nie zostało. <laughs> Jest bardzo ciężko, powiem wam szczerze, jest bardzo ciężko. <laughs> Atakujcie tutaj, nie tam. Dobra, także dziękuję za uwagę, nie udało się. Oj, nie udało się. Dobra, dobra, dobra i... Aj, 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 koniec. <laughs> Koniec, nie daliśmy rady harda na czterdziestym siódmym. Co nam tutaj pokazuje, tak jest. Died at wave forty-seven. No niestety. Mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić suba pod filmikiem, lajka, komentarza dla zasięgu. Dzięki wielkie za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!